Dobry, cześć, nazywam się Samuel Nowak i witam Was w kolejnym wydaniu POPP, ostatnim w tym roku wydaniu prasówki, poniedziałkowej prasówki Instytutu Psychologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jest ze mną dr Weronika Kałwak.
Dzień dobry Państwu.
Witaj, cześć, dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Będziemy dzisiaj w tym ostatnim wydaniu nawiązywali też do tematu, który pojawił się w pierwszym wydaniu, czyli między innymi kąpieli leśnych. I od tego wątku bym sobie pozwolił zacząć, bo przygotowałaś kilka artykułów.
Tak, przygotowałam kilka artykułów. Właściwie to mogłabym zacząć od podsumowania, czasem tak jest dobrze.
Mhm.
Oczywiście to nie jest żadna teza, ale bardziej pytanie. Przygotowałam 6 artykułów, które tak ogólnie, można powiedzieć, dotyczą bycia w lesie, bycia nad jeziorem i spacerowania. I mogłabym je podsumować takim pytaniem, czy psychologia wciąż jest w lesie, jeśli chodzi o bycie w lesie?
I czy jest?
No chyba tak.
Okej, czyli bardzo krytycznie zaczynamy.
O nie, raczej jako zachętę. Chciałam podzielić się dzisiaj z Tobą i z Państwem taką zajawką, którą mam.
My tu jesteśmy na ty, więc z wami.
Tak, z Wami. Taką zajawką, którą mam od jakiegoś czasu, dlatego że ona się wiąże ze zmianami klimatu, czyli z tymi rzeczami, które mnie interesują.
Mhm.
No i zaczęłam szukać, co to za zajawka, zaraz powiem.
Mhm.
Zaczęłam szukać artykułów z dziedziny psychologii, w których pewne nowe metodologie, nowe koncepcje teoretyczne, które mnie interesują, byłyby wykorzystywane i przyznam szczerze, nie znalazłam zbyt wiele, ale też nie znalazłam ani jednego badania empirycznego. Wyłącznie takie teksty teoretyczne, które zachęcają nas do tego, żeby korzystać z pewnych nowych metodologii. Te nowe metodologie to jest po pierwsze tak zwane metodologie chodzone. Po angielsku to brzmi trochę bardziej fancy.
Mhm.
Walking methodologies.
Na czym polegają te spacerujące, chodzące metodologie?
Tak.
Chodzone w zasadzie.
Zresztą wrzucę Wam linki do tekstu i do bardzo dobrego wprowadzenia z książki wydawnictwa Routledge, jakby ktoś chciał zacząć wdrażać metodologie chodzone.
Mhm. Na pewno jest na LibGenie, więc się ściągniecie.
Tak. A drugie to takie ciekawe podejście, coś nowego, można powiedzieć nowinka z nauk humanistycznych i społecznych. To jest tak zwane podejście więcej niż ludzkie. I mówię podejście dlatego, że mamy zarówno metodologię więcej niż ludzkie, antropologię więcej niż ludzką, etykę więcej niż ludzką, no i właściwie moglibyśmy mieć też psychologię więcej niż ludzką. I to są takie dwie rzeczy, o których chciałabym powiedzieć. No ale myślałam o tym, żeby zacząć od tych kąpieli leśnych.
No to zaczynamy.
Dlatego, że kąpiele leśne.
Czym są kąpiele leśne?
Kąpiele leśne to jest, można powiedzieć, taka Metoda profilaktyki zdrowotnej,
I tutaj tylko dodam, że Weronika pracuje w Zakładzie Psychoterapii i Psychoprofilaktyki,
psychoprofilaktyki i psychoterapii.
którym kieruje profesor Małgorzata Łopuczyńska-Murasiewicz, więc jakby jest to też temat bezpośrednio związany z swoim zakładem, miejscem pracy.
Tak. I takim bezpośrednią moją specjalizacją w doktoracie i na studiach jest psychologia zdrowia. Dlatego wszystkie te rzeczy, którymi się zajmuję, zwykle zajmuję się nimi z perspektywy zdrowia. No i dlatego chciałam zacząć od Shinrin-yoku, czyli od kąpieli leśnych. Kąpiele leśne to jest mająca swoje źródła w Japonii metoda profilaktyki zdrowotnej, zdrowia psychicznego i zdrowia fizycznego również, które uważamy, że jest połączone, szczególnie Japończycy uważają, że się łączy, która polega na tym, że powoli chodzi się po lesie, robi się taki bardzo, bardzo powolny spacer po lesie. Ten spacer może trwać godzinę, 2 godziny, 5 godzin.
Jest jakiś optymalny czas takiego spaceru?
Czytałam o tym. Wydaje mi się, że ta taka najbardziej ugruntowana w tym momencie metoda sugeruje, żeby to były 2 godziny. Ale podstawowa metoda polega na tym, że się po lesie spaceruje, ale można też w lesie robić inne rzeczy, które liczą się jako kąpiele leśne. Można na przykład uprawiać sport, gimnastykować się w lesie, można też medytować w lesie. No i w zależności od tego, czego kto potrzebuje i co potrafi robić. Samą zasadą Shinrin-yoku, czyli kąpieli leśnych, jest to, żeby być w lesie, ale z taką wielką uważnością, być w tym lesie za pomocą wszystkich 5 zmysłów. Czyli jednocześnie patrzeć, oglądać rzeczy, słuchać dźwięków, dotykać, wąchać, wykorzystywać wszystkie swoje zmysły do tego, żeby kąpać się w tym leśnym środowisku.
No i co na to nauka?
No właśnie, bo
Bo mówimy o takiej psychologii, która powinna być jednak ugruntowana w dowodach.
tak jest. Dlatego w ogóle chciałam o tym dzisiaj powiedzieć, dlatego że kąpiele leśne, gdy tak się pomyśli o nich w szerszym kontekście, mogą się trochę kojarzyć z terapiami naturalnymi, czyli z taką medyczną alternatywą, z czymś modnym, no ale niekoniecznie wynikającym z nauki, a w tym wypadku jest zupełnie inaczej.
Czyli zabobonem?
Zabobonem albo alternatywną antropologią. Gdybyśmy mieli jeszcze kiedyś okazję, to moglibyśmy w ogóle porozmawiać o terapiach naturalnych i o tym, co w nich jest naukowe, a co w nich jest nienaukowe i jak rozróżnić te rzeczy, ale nie mamy na to dzisiaj czasu. To jest moje hobby, <laughs> więc może kiedyś.
Nie dzisiaj. Okay. Ale sugeruję sceptycyzm wobec tak zwanej medycyny alternatywnej.
Alternatywne, ja też. Tak, ale w tym wypadku dlatego w ogóle o tym wspominam, bo bardzo bym chciała, żeby nikomu się nie pomyliło.
I jak myślimy o Shinrin-yoku, to nazywamy to terapią naturą, a nie terapią naturalną. Jest taka koncepcja, że natura, przyroda, środowisko naturalne może nam służyć za lekarstwo. I w tym wypadku bycie w lesie służy nam za lekarstwo. I jak się czyta tą teorię Shinrin-yoku, to co jest przede wszystkim podkreślane, to to, że ten kontakt poprzez wszystkie pięć zmysłów, uważność, zwolnienie, że to jest ten czynnik leczący. Czyli wciąż można było powiedzieć bardzo ulotne. W moim odczuciu bardzo ulotne, szczególnie kiedy myślimy o tym z perspektywy medycznej. Ale to, co mi się w ogóle w Shinrin-yoku najbardziej podoba, że choć ma taką nieco ezoteryczną teorię, to jednocześnie jest po prostu bardzo dużo twardych dowodów naukowych, biomedycznych i psychologicznych, ale również biomedycznych, które wykazują skuteczność Shinrin-yoku w tej profilaktyce zdrowotnej. No i tu się w ogóle pojawia też jeszcze jedna, moim zdaniem, bardzo wartościowa dla nas koncepcja. Ona występuje w jednym z dwóch artykułów o kąpielach leśnych, które Wam polecam, czyli w tym wcześniejszym z 2019 roku. Obydwa artykuły są autorstwa zespołów japońskich. Metoda wywodzi się z Japonii, w Japonii również i w Korei Południowej wykonano najwięcej badań empirycznych, psychologicznych i biomedycznych, które dotyczą skuteczności Shinrin-yoku. A taka, nie wiem, anegdota, może dodatek do tego wszystkiego. Poza tym, że w Japonii ona jest finansowana przez ichni NFZ, to tak samo jest w Irlandii. Również Irlandia przyjęła kąpiele leśne jako finansowany przez państwo sposób profilaktyki zdrowotnej.
Czyli rozumiem, że przeszło przez tamtejsze agencje od oceny skuteczności.
Tak. A oni bardzo o to dbają, dlatego że faktycznie jest bardzo wiele dowodów. I dowody dotyczą z jednej strony tych aspektów stricte psychologicznych, czyli no są dziesiątki już badań, jeśli nie setki badań. Obydwa artykuły, o których dzisiaj opowiadam, to są przeglądy literatury, najnowsze.
Tu tylko przerwę. W komentarzu do dzisiejszego wydania załączymy linki do wszystkich, czy łącza do wszystkich pozycji i opis bibliograficzny, o których dzisiaj rozmawiamy.
Tak jest. To są przeglądy literatury bardzo wielu badań empirycznych, które zostały już wykonane. No i te badania pokazują, że z jednej strony Shinrin-yoku obniża depresję, lęk, poprawia nastrój. I do tego wykorzystywane są takie typowe, akceptowane narzędzia psychologiczne, zwykle testy diagnostyczne, ale również kąpiele leśne wykazują skuteczność poprawy zdrowia psychicznego od takiej typowo biomedycznej strony. Czyli na przykład regulują ciśnienie krwi. Wtedy, kiedy to ciśnienie...
Czyli to też taki twardy też parametr.
Bardzo twardy parametr dla zdrowia fizycznego i psychologicznego jednocześnie. Czyli regulują ciśnienie krwi, regulują pracę serca.
Tętno, czyli te rzeczy, które są też mocno związane ze stresem, ale poza tymi związanymi ze stresem, to również wzmacniają działanie układu odpornościowego.
Tak, to jest też ciekawe, bo cały czas wiemy coraz więcej o układzie odpornościowym, natomiast wciąż nie wiemy wystarczająco wiele.
Tak. Tak.
Bardziej rozumiem, że dowiadujemy się o nim po tym, jak oddziałują na niego pewne czynniki, niż jak sam działa.
Tak. Tak, tak, tak. Oraz też coraz więcej widzimy, jak układ odpornościowy, który wiąże się z infekcjami, powiedzmy, ma pewne powiązania z procesami zapalnymi całego organizmu, a te procesy zapalne mają odpowiadać w ogóle za ujawnianie się wielu chorób stricte somatycznych, no ale okazuje się również, że naszego funkcjonowania psychologicznego, że również te procesy zapalne mają jakieś tam działanie. No ale podsumowując, <laughs> najbardziej fajna rzecz na temat Shinrin-yoku to jest to, że no moglibyśmy powiedzieć, że to po prostu jest relaksacja, efekt relaksacji w lesie, jest tam efekt relaksacji w lesie, ale to nie tylko poprzez relaksację zachodzą te wszystkie wspaniałe zmiany w naszym organizmie.
Podsumowując.
To, co wydaje mi się, że jest w tym wszystkim najwspanialsze, to to, że okazało się, również jakby badania tego dotyczą, że drzewa w lesie wydzielają substancje hormonalne, które drzewom służą do wspierania ich odporności na różnego rodzaju drobnoustroje, ale są to te same substancje, które wspierają naszą odporność i my je po prostu wchłaniamy wraz z powietrzem, będąc w lesie. Czyli oddziaływanie nie jest wyłącznie poprzez naszą psychikę, ale również jest stricte chemiczne. I to jest dla mnie takie ciekawe, dlatego że wiem, że teraz trwają badania, które sprawdzają, czy bycie w wirtualnym lesie jest wystarczające dla tej profilaktyki zdrowotnej. I tak, tak jest.
Wtedy to raczej tylko dwa zmysły, nie? Bo wzrok i słuch.
Ja ogólnie VR uważam za ciekawy, ale chciałabym móc chodzić po normalnym lesie. I wydaje mi się, że te chemiczne dowody mogą nam sugerować, że VR nie będzie wystarczający.
Więc polecamy Wam, w sensie ja się do tych rekomendacji dołączam. Korzystajcie z kąpieli leśnych, zanim Lasy Państwowe nam wszystkie lasy w Polsce wytną.
Wytną.
Drugi zestaw artykułów dotyczy tego, co pozaludzkie czy ponadludzkie
No właśnie. Wciąż w sumie bycia w lesie, dlatego zaczęłam od kąpieli leśnych, żeby móc do tego płynnie przejść, bo są to w sumie pewne nowinki psychologii.
psychologii.
Chociaż W antropologii może już nie nowinki, tak od lat 80.
No, bo rozumiem, że w jakim kontekście teoretycznym moglibyśmy umieścić te wszystkie, ten zbiór badań i tematów badawczych.
Tak. Tak, będziemy korzystać z dwóch pojęć i tam się wiele mieści. Mieszczą się i metodologie, i ujęcia badawcze, ale też pewne tematy i założenia filozoficzne nawet, które stoją za tymi badaniami. I te dwa pojęcia to tak zwane te walking methodologies, czyli metodologie chodzone, a drugie pojęcie, jeszcze ważniejsze, to podejście więcej niż ludzkie, po angielsku more than human.
Modern
I wtedy można sobie szukać. More than human beings, czyli chodzi o istoty, które są nie tylko ludźmi, tak? Też inne niż ludzie, więcej niż ludzie istoty. Albo more than human anthropology, more than human ethics, czyli etyka, antropologia więcej niż ludzka, metodologia więcej niż ludzka. To jest taka koncepcja, która rozwija się... Miałam powiedzieć, na czym to jest oparte. Tak, i to <laughs> jest ciekawe.
Masz ściągę, możesz z niej korzystać.
Ale pamiętam. Te podejścia i chodzone metodologie i podejście więcej niż ludzkie odnoszą się do takich podstaw teoretycznych już trochę starszych, chyba z lat 80., czyli koncepcji posthumanistycznych, ale
No tu tak też myślę, że to warto dodać, że te wszystkie szerokie takie pojęcie posthumanizmu, które zbiera między innymi te rzeczy, o których mówisz, do takiej jakby swoje wielkie wejście miało gdzieś w latach 2000.
2000.
Natomiast faktycznie te teorie, jak na przykład teoria aktora sieci, które są uważane za jakieś tam, jakby, że w obrębie jej funkcjonują, tak jak powiedziałaś, są rozwijane już od lat 80.
80. No a przede wszystkim to, co tutaj się liczy w tych takich bardziej związanych ze środowiskiem naturalnym ujęciach, to koncepcja tak zwanego nowego materializmu autorstwa Rosi Braidotti. Ona zaczęła w ten sposób myśleć. Wszystkim polecam sięgnąć do tego. To jest bardzo ciekawy sposób myślenia o środowisku naturalnym, ale też w ogóle o naszym świecie. W takich kategoriach właśnie już nie tylko językowych, nie tylko społecznych, ale materialistycznych po prostu.
Po polsku wyszła jej ta nowsza książka właśnie pod tytułem Poza człowiekiem?
Poza człowiekiem, tak jest.
Poza człowiekiem. Mi się ta książka nie podobała, aczkolwiek zawiera bardzo wiele cennych intuicji badawczych, z których Weronika wyciągnęła pewnie ciekawsze wnioski niż ja.
Tak. I to jest taka podstawa teoretyczna. A w koncepcji więcej niż ludzkiej, która gdzieś równolegle rozwija się do różnych badań społecznych i humanistycznych związanych ze zmianami klimatu. W koncepcji więcej niż ludzkiej chodzi o to, żeby przestać myśleć o naszej rzeczywistości, całej naszej rzeczywistości, w kategoriach antropocentrycznych.
Czyli
Czyli w takich kategoriach, w których centrum świata jest człowiek.
zazwyczaj tak zwany biały człowiek.
Tak jest, oczywiście.
Czas z tym skończyć naprawdę.
I teraz jest świetna książka na ten temat, która pokazuje, że porzucenie antropocentryzmu przydałoby się wszędzie i w każdej sprawie.
I tu dochodzimy do psychologii.
Niestety tak jest. Tutaj też niestety zapomniałam nazwiska, ale jakby Państwo byli ciekawi, jakbyście byli ciekawi,
Wy. Tutaj nie panujemy sobie i nie panujemy.
Sustainability of Everything, czyli zrównoważony rozwój wszystkiego, nie tylko odnośnie przyrody. Teraz antropologia, podejście więcej niż ludzkie oznacza, że byśmy przestali myśleć o człowieku jako będącym w centrum spraw, a o środowisku naturalnym jako o czymś, co po pierwsze jest poza nami, czy jest gdzieś albo w tle, albo jest jakimś obiektem poza nami, ale przede wszystkim, żebyśmy przestali myśleć o środowisku naturalnym jako o zasobie. I teraz, gdy nie będziemy myśleć o środowisku naturalnym jako o zasobie, to mamy zacząć myśleć <laughs> o innych gatunkach, czy też innych istotach, bo to pojęcie jest tam używane, czy innych podmiotach, jako będących z nami w równorzędnych, żywych interakcjach.
Jak lasy państwowe. I tu muszę zadać pytanie. Gdzie w tym wszystkim jest psychologia? Bo mówiłaś, że kiedy będziemy mówili o kąpielach leśnych, to do lasu odwołamy się też trochę metaforycznie.
Ha, tak, gdzie jest psychologia? Psychologia jest w lesie.
Okej, ale dobra, to po co mogłaby, gdzie mogłaby sięgnąć, albo jakie już, nie wiem, sugestie programowe dla psychologii jako nauki się pojawiły?
Od strony stricte teoretycznej i metodologicznej. Czyli psychologia już się zajmuje tymi tematami. I to nie jest w psychologii ani nowe, ani rzadkie. Tematami ochrony środowiska, tematami zaangażowania człowieka w bardziej troskliwą i ochronną relację z przyrodą, bo to o to chodzi. Między innymi po to mamy uznać antropologię więcej niż ludzką, żeby znaleźć w sobie empatię i troskę wobec tych innych istot, innych gatunków, ale czasem też istot, które nie są ożywione. Bardzo ciekawy program z ostatnich miesięcy, Odra jest osobą.
To tutaj coś czuje tutaj trochę pan psychizm? Czy to nie te kierunki?
Nie. Nie wiem. Myślę, że nie. Dlatego mówimy o nowym materializmie. Nie mówimy już w ogóle o rozdzielaniu takiej, można powiedzieć, materii psychicznej od materii materialnej, czyli ducha od materii, które jest charakterystyczne dla tradycyjnej nauki, tradycyjnej psychologii. Raczej wydaje mi się, że w tych wszystkich podejściach raczej uznajemy, że rzeczywistość ma naturę materialną na wskroś. Chyba dlatego mi to odpowiada.
Tak, ta Odra jest dobrym przykładem, no bo jeżeli potraktujemy Odrę jako osobę nie będącą człowiekiem, wtedy na to, co Nazywa się potocznie katastrofą, możemy spojrzeć jako na zbrodnię przeciwko przyrodzie.
Tak jest. Tak jest. I możemy na to też patrzeć w takich kategoriach, po pierwsze odpowiedzialności za ten podmiot, ale również rekompensaty dla rzeki.
No dobra, to czego byś sobie życzyła jako psycholożka, żeby co psychologia więcej, albo w jaki sposób więcej by wykorzystała to podejście teoretyczne? Gdzie byś widziała, albo gdzie byś widziała jakieś obiecujące obszary?
Przede wszystkim w tej psychologii, która zajmuje się budowaniem ludzkiego zaangażowania w ochronę przyrody, w tym momencie w moim odczycie literatury, nie powiem w mojej opinii, bo to po prostu widać, kiedy czyta się te teksty, koncentrujemy się przede wszystkim na takich typowo ludzkich, bardzo mocno zakorzenionych w kulturze postkolonialnej emocjach, na przykład takich jak wina, wstyd. I właśnie te emocje mają nas, człowieka Zachodu, motywować do tego, żeby chronić przyrodę, którą naruszamy, ale wciąż jednak jest traktowana jako zasób.
Ale czy budowanie jakiejkolwiek postawy na poczuciu winy, na wstydzie, nie wiem, pojawiły się już też takie koncepcje, że tam we Szwecji wstyd z korzystania z samolotów, nie wydają się odrobinę podejrzane, no bo one też są wykorzystywane przez tych, którzy już się nalatali,
Samolotów. Tak, zdecydowanie. Właśnie dlatego tak jest.
a ci, którzy się jeszcze nie zdążyli nalatać, bo na przykład byli biedni albo niezamożni, i teraz nagle słyszą, że to wstyd, żeby tym samolotem latać, więc mówisz, że się zgadzasz z tym.
Tak, zgadzam się, że jest to podejrzane i to wydaje mi się, że to nam może dać podejście więcej niż ludzkie, że raczej zaczniemy patrzeć na szeroko rozumiane środowiska, które mamy chronić, inne gatunki, jako na w sumie równych nam, wobec których możemy odczuwać empatię, wspólnotę, a nie pewien rodzaj wyższościowej odpowiedzialności. To jest też w ogóle inny temat.
Okej, to jest ciekawe.
To jest bardzo ciekawe, bo wydaje mi się, że ta wina i wstyd, które dominują w psychologii zmian klimatu, w psychologii zaangażowania w ochronę środowiska, że one mają taki rodowód stricte kolonialny.
To też jest ciekawe i tu będziemy musieli kończyć, bo to pojęcie winy albo nawet winy wywołanej przez oskarżenie jakby też było charakterystyczne dla teorii krytycznej, zwłaszcza tej drugiej i częściowo trzeciej generacji, kiedy teoria krytykowała na przykład pewne sposoby zachowania jako na przykład reprodukujące
Kończyć.
niesprawiedliwy czy zły system jako taki. No a przez oskarżenie chyba trudno zbudować dobre społeczeństwo.
Tak mi się wydaje. Mam jedno zdanie na podsumowanie. No bo powiedziałam, że szukałam i nie znalazłam, że nie znalazłam badań empirycznych w psychologii, ale udało mi się znaleźć badania empiryczne oparte na tych podejściach po prostu w Polsce. Wprawdzie nie w dziedzinie psychologii, tylko antropologii.
I masz nowe współpracownice w tym zakresie.
I mam nowe współpracownice. Bardzo się cieszę w ogóle, że będę mogła do nich dołączyć. Prawdopodobnie lipiec spędzę nad jeziorem Niedzięgiel.
Z kim będziesz pracowała?
Będę pracowała, troszeczkę pomagała doktor Małgorzacie Kowalskiej, której tekst również Wam wrzucę. Tam wszystko to, o czym dzisiaj mówiliśmy, znajdziecie ładnie wyłożone w postaci bardzo dobrego artykułu naukowego napisanego w języku polskim, co jest rzadkością, by tak dobre i nowe rzeczy często powstawały w języku polskim, więc wydaje mi się, że to jest taki dodatkowy plus tego tekstu.
No to też myślę jest jakby przykład zmiany pokoleniowej, że już skończyły się czasy, że boomerzy przywozili nam z zagranicy teorię, po czym żyli z ich tłumaczenia.
Tłumaczenia, <laughs> tak jest.
Tylko jakby nauka jakby wreszcie jest na bieżąco. A druga współpracownica?
Druga współpracownica to jest koleżanka Małgorzaty Kowalskiej, profesor Aleksandra Lis, która akurat nad jeziorem Niedzięgiel nie prowadzi badania, ale też polecam Państwu przyjrzenie się antropologii na UAM-ie.
Wam. Polecam wam.
Polecam Wam. O, przepraszam.
Na uniwersytecki nawyk.
Przepraszam, uniwersytecki nawyk, tak.
No i co?
Polecam Wam UAM i antropologię na UAM-ie.
I tym wyjątkowo niepsychologicznym akcentem kończymy dzisiejszą prasówkę. Ostatnie wydanie POPP w tym roku akademickim i ostatnie w ogóle, które prowadzę ja, ponieważ w lipcu kończę moją przygodę z Instytutem Psychologii, więc życzę Wam udanych wakacji, Tobie oczywiście też, i jakby nowej, interesującej osoby prowadzącej, może nie tak złośliwej jak ja, ale to się wszystko okaże, bo czasy się zmieniają.
Dziękuję.
Weronika, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy wybór tekstów i za spotkanie.
Ja też.
No i co mogę powiedzieć? Do zobaczenia, ale na pewno już nie tutaj. Strasznie wieje, więc zanim naprawdę już przeminiemy z wiatrem, nie mam chyba nic do dodania.
Mi też <laughs> bardzo. A ja Wam życzę bycia w lesie, nad jeziorem i spacerowania.
Dużo spacerowania, dużo wolnego czasu i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.